Program od papierowej do cyfrowej Polski to prawdziwa rewolucja dla całej polskiej gospodarki, administracji, dla obywateli i dla firm. Rezygnujemy z papierów na rzecz procesów, które będą działy się w internecie, przez telefon komórkowy. PKO Bank Polski jest liderem technologicznym w sektorze bankowym. Wiele rozwiązań, które proponujemy, staje się standardem, chociażby tutaj system płatności Blik. W tym momencie przed nami kolejny krok, czyli uruchomienie profilu zaufanego z bankowości internetowej. Następnie skorzystać z dobrodziejstw tego profilu, który jest takim substytutem kwalifikowanego podpisu elektronicznego, jest takim naszym podpisem cyfrowym pod dokumentami państwowymi.
W tej chwili z profilu zaufanego, tak jak powiedziałem, korzysta około pół miliona Polaków i on nie jest niestety popularny. Z tej prostej przyczyny, że żeby go potwierdzić, w którymś momencie trzeba było iść do urzędu. No i to była dla Polaków taka bariera, która ich do tego mocno zniechęcała. A w tej chwili? W tej chwili ten system potwierdzania profilów zaufanych maksymalnie upraszczamy. No i klienci banków będą mogli sobie te profile zaufane założyć tak naprawdę z poziomu kanapy.
Profil zaufany da nam możliwość załatwienia przez internet wszystkiego tego, co załatwiamy normalnie w urzędzie. Wszystkie takie podstawowe rzeczy, czyli wniosek o dowód, dopisanie się do listy wyborców, zaświadczenie o stanie cywilnym i inne takie rzeczy, które na co dzień załatwiamy w różnego rodzaju administracji publicznej. Załatwić wszystko przez internet.